O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. E, mamy dzisiaj dwudziestego czwartego maja. Lecimy z T dwa w pszenicy ozimej. E, jest to drugi zabieg, zresztą drugi zabieg, e, druga wersja e, mojej T dwa. E, jak widzimy, pszenica nie jest tak gęsta jak na poprzednim filmie, jest rzadsza, rosła na słabszej ziemi, e, dosyć mocno poredukowała. Jest bez regulacji na tym polu, no to działka taka po prostu słabsza. No i tam, gdzie pszenice przypalone, tam już się kłoszą. Nie ma tragedii co do kłosa, ma tam po osiem dziesięć pięterek. Ale widzicie, gęstość łanu, no łan przewiewny, tak? Przewiewny, zatem zdrowy. Presja chorób w tym momencie jest duża, bo mamy dużą wilgotność i powietrza, i gleby, i opady, i ciepło. No i trzeba ten zabieg zrobić. To już jest taka T dwa, mam nadzieję T trójka. Częściowo kłos już wychodzi, no to taki kłos już będzie uchroniony. Co prawda też ta substancja się tutaj przemieści po całej roślinie, ale, ale przydałoby się, przydałoby się uchronić. Jest plan, żeby już tutaj z kolejnym zabiegiem nie wjeżdżać. No i taka budżetowa, trochę tańsza wersja ochrony na liść flagowy na, na, na dzisiaj. Wchodzę do ciągnika i nagram wam co i jak. Dobra, już kamery nie wyłączałem, teraz będzie moment przejścia na głowę. Będzie chwilę zadrży. O, dobra, ustawiona. Włączamy wałek. Ustawiamy obroty na pięćset czterdzieści. No i lecimy. No i teraz co, co idzie na T dwa? Na T dwa Fungicyd Priaxor. To taka wersja budżetowa, gdzieś tam za stówkę. W dawce zero dziewięć, zero dziewięć litra na hektar. Mamy tam dwie substancje aktywne, piraklostrobina i fluksapyroksat. To jest taki nieco słabszy adeksar, nie mamy tam epoksykonazolu, ale, ale w zupełności na takie mniej gęste łany, trochę słabsze, z nieco mniejszym potencjałem, na pewno sobie poradzi. No i oszczędzamy kasę, no tam gdzieś tam za, za sto złotych, no to już jest też, też mocna opcja, mocne rozwiązanie. Do zabiegu idzie także kontaktówka Fastac chyba, Fastac, Fastac Active? Dobrze mówię, chyba tak. zero piętnaście, jak, jak, do, jak nie pochrzaniłem.
No i, i tutaj głównie no, boimy się skrzypionki, tak? Ale, ale... Aha, jeszcze do tego idzie też jeden litr Jarawita zboże. Jeszcze ją troszkę tutaj odżywić. A i siarczan magnezu oczywiście. Tutaj widzicie górka spalona, krótka flagóweczka, malutki liść flagowy. I tak na to, żeby to było tak sucho, tych zbóż nie spaliło do końca. Nie spaliło ich tak, że, że nic z nich nie będzie. Po prostu je przypaliło. One, te przypalone pszenice już się teraz mocno kłoszą, zmieniły kolor z zielonego na, na taki szarawy, siwawy i się mocno kłoszą. Widzicie, jak też nie, na tym polu chyba jeszcze nie nagrywałem, ale to, to mówię, tutaj są takie miejsca na górze, na glinie, to w ogóle spalone. Na tym polu nie nagrywałem, jak widzicie, mam też trochę takich górek, tak? Nie mam samych ładnych kawałków, znaczy nie mogę narzekać, brońcie panie, ale tutaj taki kawałek, można powiedzieć, nie wiem, w trójkącie, nie, nie w, w kompletnie nieforemnym kształcie. Tutaj wokół drzewa, rów, od dołu jest dużo wilgoci, tam zawsze jest ładne. Strumyk, nawet jako ciekawostka powiem wam, tam na dole płynie strumyk wzdłuż tych drzew, jako odprowadzenie gdzieś tam z różnych melioracji. I co jeszcze? W sumie dobrze, że tutaj na tej działce może nie było tej regulacji, bo mogłaby jeszcze no, pogorszyć sprawę, może nie, jeśli byłaby w terminie, to wiele by nie pogorszyło, ale widzicie, ta pszenica to jest też odmiana Cepelin, nie jest wcale tak wysoka jak tam gdzie sialiśmy nawóz, czy, czy był film z tej jedynki. Widać gdzieniegdzie liście takie z białą końcóweczką przebarwione. Z tego co słyszałem gdzieś tam od znajomego, jest to niedobór cynku. Nie ma tego dużo, może jeden procent liści. Teraz też coś tam tej miedzi jest w zabiegu, więc gdzieś tam delikatnie to nie, nie powinno wpłynąć znacząco na, na plon. Gdzieś tam jakaś końcóweczka leciutko przebarwiona, coś tam się zdarza. Widzicie, pole pomalowane, tutaj nieopryskane, tam opryskane, znaczy, no tak, tak, pomalowane. Malujemy świat na żółto i na niebiesko, tak w jakiejś tam piosence tak było. Ile mamy wody? sto litrów, więc coś tam nam zostanie. Z tej strony jest już trochę bardziej zagęszczona, ale ta działka do rekordów nie będzie należała. Nie jest to pszenica na pewno na dziesięć ton.
Więc ta ochrona może pójść kapkę delikatniej, tak? A, a co do te, te trójki, to zobaczymy, jak to wyjdzie. No w ogółem tę trójkę powinno się zrobić w momencie zaraz po wykłoszeniu, tak? Zanim pszenica zacznie kwitnąć, w momencie albo w momencie wyrzucania pierwszych pylników. Jak już je wyrzucę, jak już widać, że tak powiem wizualnie, że ona kwitnie, to już jest późnawo na zabieg, jeśli chodzi o, o fuzariozę, tak? O fuzariozę yy, powinna, powinien być zabieg wykonany no wcześniej, tak? A w kwestii kłosa, tak? No bo wiadomo, że liść, no to też podtrzymamy. Jak pojedziemy załóżmy Osirisem, to to na, na liść działamy i na, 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 na liść i na kłos. Kurczę, gdzieś tam widzicie zawsze to skupienie gdzieś ucieka na bok. No w sumie mam ogarnięte, zostało mi jeszcze trzy hektary, z czego dwa jest pszenicy takiej ładnej, przyzwoitej. Tam pójdzie jeszcze Adexar, a hektar jest takiej yy, słabszej, bo w sumie hektarowy kawałek, ale mamy trzecią, czwartą, piątą i szóstą. Na szóstej jedyny cud taki, że pszenica powschodziła w ilości, nie wiem, sześćdziesięciu sztuk może na metrze. Jeszcze coś tam jest. Pokażę wam, jak, jak to wygląda. Może jak będę pryskał, dodam fragment. No i dobra, i kończymy tę dwójkę. Pora myśleć, pora myśleć o tę trójce. Gdzieś tam zakupy można poczynić, popatrzeć gdzie najtaniej. Ja zawsze też tutaj mam właśnie notes, czasami w ciągniku gdzieś tam ktoś mi odzwania, żeby sobie zapisać cenę. No i robię rozeznanie zawsze, gdzie najtaniej kupię Osirisa. Obdzwaniam wszystkich. No i zamawiam tam, gdzie najtaniej. Nie jest tak, że biorę z jednej firmy. Różnie też firmy różnie, różnie je zakupują. Różne są transakcje. Wtedy każdy ma różną marżę. Można towar kupić taniej lub drożej. Ja chyba nie nagrywałem jeszcze z wami składania. Może nagrywałem? Nie potrafię. Nie potrafię powiedzieć w tym momencie. Yy, dobra. Dobra, kamerę ściągam. Yy, I się z wami żegnam. A też dodam tak tutaj jako taka ciekawostka, bo zdejmuję słuchawkę właśnie. Yy, kupiłem sobie słuchawkę do wideo, wideo rozmów, do rozmów. Jakiej firmy? Plantronicsa. Powiem wam, rewelacja. Można pracować, można porozmawiać, odebrać telefon. Nie trzeba gdzieś tam trzymać go w ręku, jadąc gdzieś po szosie, czy manewrując sobie normalnie rozmawiasz. Kwestia przyzwyczajenia. Polecam, bo wcześniej normalnie rozmawiałem telefon do ucha, a tak telefon sobie tutaj może leżeć na ładowarce, czy gdziekolwiek.
I sobie to ogarniam. Właśnie, jeszcze nagram tutaj szybką obsługę komputera, bo kilka osób mnie prosiło. Po włączeniu komputera, cyk, jednego, drugiego. Ustawiam sobie dawkę Debut Travel. Tu nam się pokazuje liczba na hektar. Wybieram dwieście, zatwierdzam wild, OK. I tutaj zawsze ustawiam na zero i pryska auto, automat, automatycznie dostosowuje dawkę do prędkości. No i leci. To tak tutaj na, na szybko z komputera. Nagram jeszcze, bo kurczę, już teraz, teraz mnie olśniło. Kilka osób prosiło, jak poustawiać zawory. Nie będę teraz wychodził w zboże, bo jest opryskane, ale nagram wam przy okazji jeszcze, jak ustawiam poszczególne zawory, żeby zassać wodę. Może to właśnie w tym odcinku, jako taki, taka ciekawostka. Także jeszcze raz, Debut Travel, ustawiamy sobie liczbę wody dwieście dwa, wild zatwierdzamy, ustawiamy na zero, żeby pryskać. Klikamy ma auto, tutaj mamy sekcję, no i lecimy z zabiegiem. Dogram jeszcze, jak już zajadę na podwórko, jak ustawić te zawory, żeby zaciągnąć wodę i jak są do pryskania, do mieszadła. Pokrótce wszystko objaśnię, to będzie taki odcinek z T dwa z jakimś tam małym instruktażem. Dobra, już teraz się żegnam, później już się żegnam nie będę, na razie, cześć. No to taka szybka instrukcja co do opryskiwacza. Tutaj zakładam wąż ssawny do zasysania, żeby zassać pompą. Żeby zassać, wystarczy, że przekręcę ten zawór. O, nie zamknąłem, widzicie, już by mnie ochlapało. Ten zawór, żeby zassać ze zbiornika na czystą wodę, to musi tutaj być nakrętka. Tutaj przekręcamy w ten sposób, w to w ten sposób. O, i znowu, i widzicie, i zasysa. To jest jedno. Tak jak jest ustawione teraz, to jest ustawione na oprysk z mieszaniem, czyli to musi być tak i to musi być tak. Żeby uruchomić rozwadniacz, to w dół, to w dół. Tutaj muszę otworzyć zaworek, drugi zaworek. Tutaj sobie włączam yy, spłuczkę. Tutaj jeszcze też do, płuczka do butelek. Yy, no i tak, tak to wygląda. Yy, jeszcze z kolejnej opcji zawór skierowany w górę. Ten zawór służy nam do płukania zbiornika yy, po oprysku, tak? No i chyba to w sumie na tyle. Tak, tak pryskam. Pokazałem wam też komputer, jak ustawić. No i się leci, no i się leci. Chyba nic więcej mówić nie muszę. To tyle.